Witam Państwa. Dziś pojawiły się informacje z Ukrainy na temat ataku rosyjskich wojsk pancerno-zmechanizowanych w rejonie Awdijewki. Jak się okazało z dostępnych materiałów filmowych, Rosjanie stracili około 15 z 30 użytych czołgów, czyli 50%, oraz około 33 bojowych wozów piechoty. Na materiałach wideo można zidentyfikować kilka różnych typów pojazdów. Przede wszystkim jeżeli chodzi o czołgi, są to czołgi typu T72, najprawdopodobniej T72B i T72B3 oraz T80, najprawdopodobniej wersję T80BW oraz T80BWM. Wozy te zostały zatrzymane głównie na polach minowych, po czym Ukraińcy ostrzelali kolumnę, ponieważ Rosjanie poruszali się w kolumnie, za pomocą artylerii. Na niektórych nagraniach, które zostały udostępnione w serwisach internetowych, było widać również, że Ukraińcy najprawdopodobniej wykorzystali artyleryjską amunicję z podpociskami, taką jak na przykład amunicja typu bonus. Tego typu amunicja wykorzystuje ładunki z tak zwanymi głowicami EFP, czyli Explosively Formed Penetrator, a więc pocisk zostaje rozcalony nad celem, na spadochronach lub swobodnie spadają ładunki EFP z sensorami na przykład radarowymi i kiedy zostaje wykryty cel typu pojazd opancerzony, zostaje w jego kierunku odpalony ładunek EFP. Rosjanie tutaj ewidentnie nie przygotowali dobrze tego ataku, nie mieli obrony przeciwlotniczej bardzo krótkiego i krótkiego zasięgu. Nie widać również, żeby używali zagłuszania przeciwko bezzałogowcom stosowanym przez Ukraińców do prowadzenia rozpoznania na polu walki oraz naprowadzania ognia artylerii. Z całą pewnością można powiedzieć, że ten atak i te straty będą dotkliwe dla sił rosyjskich w tym regionie. Dziękuję za uwagę.